Witajcie serdecznie w Azerbejdżanie. Azerbejdżan, nazywany też Krainą Ognia, to fascynujący kraj, położony na styku Europy Wschodniej i Azji Zachodniej. To miejsce, gdzie starożytna historia spotyka się z nowoczesnością, a ośnieżone góry z Morzem Kaspijskim. Azerbejdżan to ukryty skarb, miejsce, którego wielu jeszcze nie odkryło. Ale ci, którzy tu przyjeżdżają, odkrywają niesamowite piękno, serdecznych ludzi i porywającą kulturę. Od tętniących życiem ulic stolicy Baku po spokojne wiejskie krajobrazy, Azerbejdżan ma coś dla każdego. Nieważne, czy kochasz sztukę, historię czy naturę, Azerbejdżan ma to wszystko. Przygotujcie się więc na niesamowitą podróż do miejsca, gdzie stare tradycje i nowoczesne życie idealnie się przeplatają. Witajcie w Azerbejdżanie i nie zapomnijcie spróbować pysznej kuchni azerbejdżańskiej oraz odkryć tętniące życiem lokalne bazary i nocne życie. Witajcie w Azerbejdżanie. Azerbejdżan to kraj pełen intrygujących kontrastów. Wysokie góry, niektóre o wysokości ponad cztery tysiące pięćset metrów, wznoszą się ku niebu, a ich zbocza pokrywają zielone lasy. Łagodne wzgórza i doliny, gdzie rosną winnice i sady owocowe, przechodzą w szerokie równiny. A potem jest Morze Kaspijskie, największe jezioro świata, którego błękitne wody delikatnie dotykają wschodniego wybrzeża Azerbejdżanu. Od ośnieżonych szczytów po słoneczne plaże, krajobraz Azerbejdżanu jest po prostu oszałamiający. Stolica kraju, Baku, szczyci się nowoczesną architekturą, taką jak płonące wieże, co jeszcze bardziej podkreśla kontrasty tego kraju. Historyczne miejsca, takie jak Gobustan z jego starożytnymi rycinami naskalnymi, ukazują bogate dziedzictwo kulturowe Azerbejdżanu. Miasta Azerbejdżanu to fascynujące połączenie starożytnej historii i nowoczesnych budowli. Baku, stolica, to tętniące życiem miejsce, gdzie bardzo stare meczety i karawanseraje stoją obok futurystycznych drapaczy chmur. Przespaceruj się uliczkami starego miasta wpisanego na listę UNESCO z jego brukowanymi uliczkami i starymi pałacami. A potem spójrz na nowoczesne płonące wieże, wspaniałą budowlę, którą widać z każdego miejsca w Baku. Poza Baku możesz odkryć starożytne miasto Szeki, znane z jedwabiu i wspaniałego pałacu Chanów, architektonicznego arcydzieła z minionych czasów. Nie przegap Gobustanu, jego starożytnych rycin naskalnych i formacji skalnych, które oferują wgląd w prehistorię.
Azerbejdżan ma długą i fascynującą historię, kształtowaną przez wiele różnych imperiów. Jedwabny szlak, starożytna trasa handlowa między wschodem a zachodem, przebiegał przez Azerbejdżan i mocno wpłynął na jego kulturę i architekturę. Od Persów po Arabów, od Mongołów po Rosjan, wiele imperiów odcisnęło swoje piętno na Azerbejdżanie, co sprawia, że jego tradycje i zwyczaje są unikalne. Odkrywaj stare fortece, odwiedzaj muzea historyczne i poznaj fascynujące historie ukryte w starych murach Azerbejdżanu, gdzie echa imperiów słychać do dziś. Mieszkańcy Azerbejdżanu są znani z prawdziwej życzliwości i gościnności. Traktują gości z szacunkiem i hojnością, a posiłek z lokalnymi mieszkańcami to coś, czego nie wolno przegapić. Herbata, podawana w małych szklankach w kształcie gruszki, jest ważną częścią kultury azerskiej i często towarzyszą jej słodycze i wypieki. Nieważne, czy zostaniesz zaproszony do ich domu, czy po prostu porozmawiasz z mieszkańcami w herbaciarni, spotkasz bardzo serdecznych ludzi. Gościnność przejawia się również podczas świąt kulturalnych, gdzie muzyka i taniec łączą wszystkich w atmosferze radości. Manat azerbejdżański, czyli A Z N, to waluta używana w Azerbejdżanie. Karty kredytowe działają w większych sklepach, ale dobrze jest mieć przy sobie trochę lokalnej gotówki, zwłaszcza gdy podróżujesz po wsi. Azerbejdżan to republika rządzona przez prezydenta. Kraj jest podzielony na regiony, a każdy region ma swoją stolicę. Autobusy i pociągi łączą główne miasta i wioski, a taksówki są łatwo dostępne w miastach. Baku ma również nowoczesne metro, które ułatwia podróżowanie po mieście. Jeśli chcesz zwiedzać samodzielnie, możesz wynająć samochód, ale niektóre drogi mogą być dość wymagające. Morze Kaspijskie oferuje piękne widoki, a bulwar Baku jest idealny na spokojny spacer. Nie przegap tradycyjnych bazarów, gdzie znajdziesz unikalne lokalne produkty i poznasz kulturę. Dla miłośników przygód wędrówka po Kaukazie jest bardzo polecana. Azerbejdżan jest domem dla bogatej mieszanki narodów, z których każdy ma swoją własną kulturę i historię. Chociaż większość to Azerowie, znajdziesz tu również Lezginów, Ormian, Rosjan i Awarów, którzy wszyscy przyczyniają się do różnorodności kraju. Azerbejdżański, który jest językiem tureckim, jest językiem urzędowym, ale rosyjski jest również szeroko używany, zwłaszcza w miastach. Azerowie są znani ze swojej serdeczności i gościnności i cenią sobie swoje bogate tradycje i dziedzictwo kulturowe.
Rolnictwo jest naprawdę ważne w Azerbejdżanie. Uprawiają dużo bawełny, owoców, warzyw i herbaty. Ale to ropa naftowa i gaz ziemny stanowią największą część ich gospodarki. Azerbejdżan wydobywa dużo ropy z Morza Kaspijskiego. Kraj rozwija się również w innych dziedzinach, takich jak turystyka, produkcja i technologia. Od tradycyjnych rzemiosł, takich jak tkactwo dywanów i garncarstwo, po nowoczesne zawody, takie jak I T i inżynieria, azerbejdżańscy pracownicy są aktywni w wielu różnych sektorach. Rośnie również liczba fabryk i produkcja przemysłowa. Azerbejdżan jest domem dla wielu różnych roślin i zwierząt, a niektóre z nich znajdziesz tylko tam. Góry Kaukaz są pełne rzadkich zwierząt, takich jak tur zachodniokaukaski, który jest dużą kozicą górską, oraz lampart kaukaski, rzadki duży kot. Różnorodny krajobraz kraju, od górskich łąk po suche stepy, jest domem dla wielu ptaków, co czyni go wspaniałym miejscem do obserwacji ptaków. Ochrona przyrody jest ważna dla Azerbejdżanu i mają wiele parków narodowych i rezerwatów przyrody, aby chronić swoje unikalne rośliny i zwierzęta. Ryś kaukaski, niedźwiedź brunatny i koza bezoar również stanowią część tej bogatej różnorodności życia. Azerbejdżan to kraj pełen intrygujących kontrastów i zapierającego dech w piersiach piękna. Od starożytnych miast po nowoczesne budowle, od ośnieżonych gór po słoneczne plaże, Azerbejdżan to wyjątkowe i niezapomniane miejsce do odwiedzenia. Poznaj serdecznych ludzi, naucz się ich historii i odkryj ich tętniącą życiem kulturę. Azerbejdżan to miejsce, gdzie stare tradycje spotykają się z nowoczesnym życiem, gdzie przeszłość spotyka się z przyszłością. Spakuj więc walizki, przygotuj się na przygodę i przyjedź doświadczyć cudów Azerbejdżanu. Odkryj bogatą różnorodność rzemiosł i tradycji azerbejdżańskich.